Cześć wszystkim, z tej strony NEXON i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z FNAFa Five Nights at Freddy's 1, noc czwarta, lecimy. Ja jestem ciekaw, co mnie dzisiaj czeka. Oni przede wszystkim, zacznijmy od tego, że animatroniki chyba mnie mają dość już, <laughs> tak jak widzieliście po miniaturze, to nie jest bait, nie? Oni już mają dość, ewidentnie. Oni już schodzą szybciej ze sceny, nie chcą mnie szybciej po prostu dorwać. Nie, przeważnie, nie? Dobra.
Oh, hello. Hey.
O Jezu, Phone Guy znowu.
Hey, wow, J4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Troszeczkę podgłośnie.
It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did.
Wow, jak oni szybko zeszli.
Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Dobra, co się odwala, bo...
You know. Oh no.
Co się stało? Co się właśnie wydarzyło? Ej, czy Phone Guy'a faktycznie ubił ktoś? Ej, gościa nie ma. Nagle zaczęła, kurde, grać muzyka i po gościu, nie? Dobra, to jest... Okej, skupmy się na grze, skupmy się na siebie, na sobie. My musimy przeżyć, słuchajcie. Dobra, co się odwala? No, zaczyna jakoś gadać dziwnie. Się bardzo nie podoba. Tam jest Freddy. Tu jest Bonnie. O nie, zaczyna gadać. Dam, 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 srutu, tu, tu, srutu. Nie. Okej, wróciła się. Ten dalej, kurde, felek se siedzi z tyłu. Straciłem bardzo dużo energii przez zamknięcie tych drzwi. O nie. Dobra, mniej siedzenia na kamerach. Mniej siedzenia na kamerach, słuchajcie. Freddy'ego już nie ma. Bardzo zły znak.
O, cześć. Dobra, już go nie ma. Już się wrócił, chyba. Tak, wrócił się. Okej. Dobra, jest nawet nieźle. Nawet nieźle. Freddy gdzieś się tam śmieje, podśmiechuje se tam. No dobra, spoko. Jakby dla mnie to jest w porządku. A, tu się skrył. No i świetnie, siedź sobie tam, kurde, w tych łazienkach. Nie wiem, co on tam robi, nie wiem, może jest jakąś, nie wiem, panią, która czyści toalety. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia zielonego. Już 50% mam. A jest druga dopiero AM. Jak ja mam to zrobić? Dobra. Noc czwarta, dawaj. Dawaj, gościu, lecimy. Nie możemy dednąć, nie? Znaczy, może i tak dedniemy. O nie, Foxy. Foxy'ego już nie... Spokojnie z tym światłem. Kurde, felek, uspokójcie się. Uspokójcie się. Dobra. Dobra, czyli Freddy jest w tym. W kuchni. Bawi się w Magdę Gessler. Okej, w porządku. O nie, zamilkł. Bardzo niedobry znak. Dobra, okej, znowu śpiewa. Coś tam, coś tam, na, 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 na. Na, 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 na. A my sobie tutaj bardziej musimy poradzić w wirtualnym świecie, znaczy w rzeczywistym bardziej tutaj, jeżeli chodzi o to wszystko. Będziemy patrzeć tylko i wyłącznie na Foxy'ego. Być może to nam się wtedy uda. Albo opłaci. Dobra. On dalej siedzi sobie, jakby nie patrzeć w tym. W toalecie. Jakby... Okej, w porządku. To jest naprawdę dla mnie w porządku. Jest trzecia i mam 32%. O kurde, Foxy. Foxy w każdym momencie już może lecieć, nie?
O kurde, dobrze, że nie otworzyłem tych drzwi. On tam jest. On tam siedzi. Żre energię. O nie. No wyłaź stamtąd. No. Kurde. Będzie teraz siedział za tymi drzwiami? O nie. O nie, mamy czwartą, a mamy 17%. No gościu. Nie, ten znowu, kurde, wylazł ze swojego tej całej kurtyny całej. Już zaraz będzie znowu leciał. No nie. No nie. Bardzo niedobrze. Nie, ja tego nie przeżyję. Nie ma nawet, słuchajcie. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że damy radę. Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję, że damy radę. O kurde. Dobra, to chyba po nadziei. Po nadziei. Nie, no spadła stamtąd, no. Dobra. No nie, dobra. To już po mnie. On przyleci. On ewidentnie, słuchajcie, przyleci i to będzie... To jest mój koniec, nie? Foxy tu przyleci. O nie. Albo Freddy przyjdzie, nie? Znowu tak jak jest, tak jak było w tamtym... O nie, w tamtym odcinku. 8 minut i mnie ubijają, nie? Szybkie 8 minut, prawda? Freddy, ty mnie ocalisz, nie? Czyżby szósta mogła... Może wybić szósta? Proszę. Oj, coś tak się... Ta. Oczywiście. Game over. Oczywiście, dokładnie tak. Ta, świetnie. Dobra, w takim bądź razie, słuchajcie, obieramy nową taktykę. Patrzymy tylko i wyłącznie na Foxy'ego i tylko i wyłącznie mamy włączoną kamerę właśnie na nich, nie? Ja chcę w ogóle usłyszeć, co on gada, ten cały Phone Guy, nie? Co on tam... O nie, już poszedł.
Oh, hello!
Już Bonnie zszedł ze sceny.
Hey! Hey, wow, day 4. I knew you could do it.
Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
O no.
It's been a bad night here for me.
Ktoś tu puka. Chyba że to u niego.
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Aha.
Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Mhm. On faktycznie powiedział oh no. O nie, ubili go. Foxy zaraz będzie biegł. Zaraz będzie run Foxy'ego. Foxiarz zaraz przyjdzie. Kurde. No noc ta trudna jest dosyć. Mocno. Dobra, Chica jest w kuchni. To słychać. Kto go ubił? Kto ubił Fongaja? To jest dla mnie ciekawe. O nie. Freddy zaczyna gadać. Ale taktyka jest jedna, słuchajcie. No mamy 83% i jest pierwsza AM. A było troszeczkę mniej łatwo. No kiedy ten Foxy przyjdzie, no w końcu? Od Foxy'ego ma się podobno chyba wszystko zacząć, nie? Chyba. Nie mam pewności. A na chwilę obecną nikogo w sumie nie widzę. Tylko i wyłącznie Foxy jest. Kurde! No. Weź tam się ogarnij, Foxy. Ile można stać? Nie wiem w ogóle, co to za poza, nie? Ewidentna... Kurde, weź się, uspokój. Uspokój się! 72%, druga AM. Nawet fajnie. Fajny czas. Bardzo dobry. O kurde. I pewnie ten... Pewnie ten będzie stał teraz zawzięcie bardzo długo, oczywiście, ta, bo musi zeżreć energię, tak, tak. Gdzie jest Freddy?
Gdzie jest Freddy? Foxy dalej, kurde, jakiś, nie wiem, co on tam odwala, ale ewidentnie coś odwala. Dobra. Ja pierdzielę, no. Leci. Dobra. Powracamy. 50% baterii. Jest dobrze. Jest nawet bardzo dobrze. Jest, słuchajcie, genialnie. Mocno i dużo ich nie zobaczymy w tej rozgrywce, bo niestety musimy się bardziej skupić tu w rzeczywistości, tak jak mówiłem, na tej nocy. Ale chyba będzie dobrze, chyba będzie... O kurde. O kurde. Możesz? Dziękuję. Chciałem wcisnąć, kurde, felek drzwi, a wcisnąłem kamerę, nie? To dobry gość. Bardzo dobry gość. W ogóle też pisaliście w komentarzach, żeby dodawać mniej efektów, więc dlatego będzie mniej efektów i będzie bardziej tutaj ten odcinek skupiony na samym gameplayu i komentowaniu tego. Więc okej, w porządku. Jeżeli takie coś wam odpowiada, to jak najbardziej myślę. Trzecia. Foxy wygląda ze swojego cudownego, nawet nie wiem, co to jest, jakaś kurtyna czy coś? Tam w ogóle coś pisze. A, sorry, ale tutaj... Ej, spokojnie z tym światłem, uspokój się. Kurde, spokojnie. Dobra, Foxy dalej stoi. Czwarta godzina. Foxy zaczyna, kurde, odwalać. Już zaczyna mu odwalać, ewidentnie. Nie no, chyba to jest dobra metoda. Żeby patrzeć na Foxy'ego i ewentualnie... No jak się pojawił. Nawet nie było dźwięku. Ale to wyczułem. Ale to wyczułem. O kurde. O nie, on teraz będzie żarł energię, nie?
Chica chyba siedzi w kuchni i coś tam wpierdziela. Jezu, spokojnie. Spokojnie. Spokojnie, mamy czwartą. Mamy 32%. Okej, chyba wyjdziemy z tego jakoś z porządku. Tak sądzę, tak myślę. Chociaż mam nadzieję, że jakoś Foxy mnie nie zaskoczy. Bo oczywiście dajcie znać w komentarzach, jeżeli dotrwaliście w ogóle do tego momentu, czy chcecie FNAFa dwójkę, jak skończymy z FNAFem 1. Bo powiem wam szczerze, nawet mi się podoba ta gra. Taka zręcznościowa dosyć. I musisz po prostu latać, nie? I w pewnym momencie troszeczkę robi się coraz bardziej trudniej. Chociaż mam... O kurde! Co to było? Nagle Freddy mi się pojawił na twarzy. I wszystkie animatroniki razem wzięte. Co to miało być? Co to miało być? Nie wiem, może chce się napić, nie wiem, może o to chodzi, nie? Może to o to chodziło, nie? Bo... Okej. Dobra. Piąta godzina. Nie tak dużo. Jest dobrze. Jest dobrze, tylko kurde z tymi kamerami nie wytrzymuję już. Jest bardzo, słuchajcie, dobrze. Nie wytrzymuję po prostu tylko z tymi kamerami. Czasami mi schodzi dosyć mocno myszka. Jest! Udało się. W 9 minut. No powiem wam szczerze, noc czwarta w 9 minut. Nawet fajnie. Dobra, piąta noc w następnym odcinku. W ogóle jeszcze dzwoni. Ej, ja chcę to usłyszeć. Co? Co?
Co? Przepraszam, co? Bo ewidentnie to była mutacja głosowa, nie? No, <laughs> wiele rzeczy na to wpływa. Ile tu się dzieje? Nie, okej. Do zobaczyska, trzymajcie się. W następnym odcinku przechodzimy noc piątą i chyba tyle. Trzymajcie się, yo, yo, cześć, cześć.